Słuchajcie, przetasowałam kartę, ale po prostu wybiło mi za krótki czas, ustawiłam czytania. Dla kogo? Dla wodnika, czyli powtarza nam się to, co nam wcześniej wypadło. Wodnik, rak, byk, bliźnięta, wtedy były siódme, lew i waga. Zobaczymy pod spodem strzelec. Zobaczymy, co dla tych znaków. A więc, co będzie głównym tematem czytania? Ktoś po prostu ma czegoś dość. Ktoś jest zmęczony, ktoś ma czegoś dosyć. Odechciewa się tej osobie wszystkiego. Dalej. Zero kreatywności w tej osobie. Cały czas praca, praca, praca. To jest jego idea, czy jej idea. Ktoś też próbuje zduplikować tą osobę, czyli po prostu naśladować, być takim jak ta osoba. Ktoś zazdrosny. Ta osoba, no, teraz zaczyna dopiero powoli dostrzegać, jakie ona miała wysokie ego, czy on. Przez co były zranienia, przez co było niepor- były nieporozumienia w relacjach, możliwe w jakichś związkach, znajomościach. Co dalej mamy? Ktoś po prostu powiedział coś za dużo. I jeszcze dramatyzował. Czyli jakaś była akcja, mogła być wymiana słów, dramatyzm się pokazuje, ale pierw powiedział, a potem wyszło jak wyszło. Ten człowiek się uśmiecha, uśmiecha się, czyli uśmiech pokazuje do, do, do złej gry, tak? Może mieć jakieś problemy seksualne, brak, na przykład spadek libido chociaż. Czuje się złamany, ma wszystkiego dość, ma jakąś obsesyjną miłość do kogoś, ale wie, że ta miłość jest niebezpieczna. Ma też możliwe, co niektórzy mają karmiczne relacje, karmiczne związki i próbują się uleczyć. Uleczyć też swoje serce. Może być po kimś po prostu, kogo obsesyjnie kocha. Tak? Dalej się pokazuje. Wybory tutaj, marzenia, fantazje, fantazjowanie, nostalgie w tej osobie są. Ale tu też ta osoba pokazuje się, że próbuje wybrać między sercem a rozumem, tak? Czyli to wszystko, co się dzieje w głowie tej osoby, ma jakieś znaczenie, znaczenie powiązane, że ten ktoś nie współżyje z nikim innym, ma rozterki, smutki, żale, poczucie straty, możliwe też. I tu się boi ta osoba, że jeżeli by wyszła z kwiatkami do was, to że po prostu dostanie kopa w zad. Ale co się pokazuje? Coś tą osobę złamało. To jakaś zła karma do, doszła do tej osoby po prostu, tak? Może ją tam toczyć lub coś może toczyć tą osobę. Tutaj jakieś osoby też odchodzą z jego życia. Jednak między wami tutaj się pokazuje ta chemia, pozytywne wibracje jakieś, tak? Próbuję sobie w zna- wśród znajomych e, wziąć i za przeproszeniem ten czas zajmować, by nie myśleć, ale to mu nie wychodzi. Ktoś może mu też składać głupie, brudne oferty i chcieć pogrywać z tą osobą, lecz co tu się pokazuje?
Blokuje się, po prostu blokuje się i walczy. Tu też jest chęć walki w ciszy. Może też podglądać i tak dalej, ale też i walczyć o was w jakiś sposób, nie wiem, tworzyć sobie jakąś strategię, by was z powrotem znaleźć. Jeżeli chodzi o odnośnie tych brudnych ofert, takich no, nieładnych, pokazuje się, że one odchodzą. On praktycznie ucieka, czy ona ucieka od czegoś takiego. Tutaj jest miłość. Miłość, ale też jest rom- romantyczna i niebezpieczna miłość między wami. I tu jest sekretne jakieś połączenie yy, i możliwe, że na horyzoncie jakieś spotkania, tak? Spotkania. Z jakąś toksyczną osobą ta osoba może mieć relację, ktoś toksyczny, demoniczny, można powiedzieć wręcz, jakby opętany, yy, tutaj się może kręcić albo być może z tą osobą w związku lub byłym związku. I tutaj mogą być odnośnie was jakieś uszczypliwe komentarze. Tutaj ktoś mógł palić jakieś świeczuchy na kogoś, żeby przyciągnąć, rozbudzić tą miłość niespowiedziane. Yy, on tutaj do końca, ten człowiek nie będzie szczery. Lub, lub ewentualnie to też niekoniecznie musiały być robione rytuały, mogą być tylko po prostu e, wizualizacje, ewentualnie afirmacje, tak, afirmowanie kogoś do swojego życia. Tutaj ktoś też go szpieguje, żeby coś mu chcieć udowodnić i po prostu zniszczyć temu, tego, zniszczyć, zniszczyć jego biznes przede wszystkim. Czy uda się? Raczej nie sądzę. Ten ktoś będzie chciał walczyć, powoli będzie próbował się do was e, zbliżyć. Będzie odchodził też od czegoś, co mu nie służy, albo lub od kogoś, co mu nie służy. Czemu? Bo słyszy cały czas ten sam shit, gdzie non-stop są jakieś dramy, tak? I tutaj wspólne szczęście razem. I jest na horyzoncie oczywiście. E, tylko uważać, bo ten człowiek przez sytuację, którą mógł mieć w domu, pokazuje się, że może popaść w używki, więc zastanówcie się, czy chcecie kogoś takiego. I tu się pokazuje, że ten człowiek po tajemnicy was studiuje, studiuje go, studiuje was, próbuje was jakoś e, przeanalizować, zobaczyć, co dzieje się u was w życiu. Boi się jeszcze, ma jakieś lęki naprawdę, by wyjść, tak? By wyjść do was e, z propozycją, z ofertą. Tu będzie ten, on, znaczy nabierze tej odwagi, tej siły jak najbardziej, ale jest tutaj sytuacja, gdzie ten człowiek się po prostu jeszcze waha. Dużo jeszcze jest pracy przed tą osobą, by poprawić siebie. Też musi pokonać swoje strachy, swoje lęki odnośnie nie tylko tego, że może się wydać, że wy jesteście razem, czy nie wiem, ruszyć do was, tak? Lub ew- ewentualnie strach przed uczuciami, które do was czuje, jakie ma te uczucia. Także pokazuje się ładnie, że jest ta możliwość, oczywiście, yy, jest ta możliwość, byście mogli być ze sobą, ale ten ktoś musi ukończyć jakiś cykl i też uleczyć siebie. Także ściskam was, całuję, pozdrawiam serdecznie.